Witam, moi drodzy kochani widzowie. Nowa informacja, no i bardzo interesująca. A oto i tytuł. Zwolnienia grupowe w Intelu. Intel zgłosił do Gdańskiego Urzędu Pracy zamiar przeprowadzania zwolnień grupowych. Pracę ma stracić kilkaset osób. To kolejna odsłona kłopotów technologicznego giganta. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Intel poinformował, że planuje osiągnąć dziesięć miliardów dolarów oszczędności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kosztem redukcji liczby pracowników o około piętnaście tysięcy stanowisk. Firma wstrzymuje też do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku swoje plany inwestycyjne związane z budową fabryki półprzewodników w Niemczech i w Polsce. Przypomnijmy, że centrum Intela w Gdańsku to drugi po U S A największy tego typu ośrodek firmy na świecie. Obecnie zatrudnionych jest tu kilka tysięcy pracowników. Miał on ściśle współpracować z fabryką mikrochipów pod Wrocławiem. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że spirala zwolnień tylko się rozkręca. Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.